Oj, cześć, witajcie, z tej strony Div, nagrywam to już siódmy raz, jestem epicki, ponieważ zapominam, o czym mówię, tak, tak, wiem, jeszcze mi frizuje. Tak więc, zacznijmy od tego, jaką posiadam obudowę. Tak więc obudowa, którą posiadam, jest to Fractal Design Core trzy tysiące, a w niej siedzi mianowicie um, płyta główna ASRocka P sześćdziesiąt siedem B trzy, chyba Pro trzy z tego co mi się wydaje, albo bez tego Pro trzy. Chyba bez tego Pro trzy. Mm, bardzo dobra płyta, nie narzekam. Procesor Intel Core i pięć dwa tysiące pięćset K podkręcony na cztery przecinek sześć gigaherca, z którego też nie narzekam, jest bardzo dobry, jest bardzo wydajny i, i złego słowa o nim nie mogę na razie powiedzieć, a używam go już dłuższy czas. Ojej, jak ładnie go zdjąłem. Używam go już dłuższy czas. A co jeszcze? Zasilacz, jaki posiadam, jest to, e, O C Z Core Extreme pięćset watów wystarcza, nie jest on modularny, ale naprawdę wystarcza. Em, karta graficzna G T X pięćset pięćdziesiąt, y, Titanum, ale oczywiście wersja podkręcona od, z chłodzeniem Gigabyte'a, em, Two Wind Force, no dosyć wydajna, nie narzekam na nią, wszystkie gry chodzą i jest bardzo fajnie. Em, RAM, który posiadam, jest na razie cztery giga, ponieważ czekam na dodatkowe dwanaście, które niedługo powinno do mnie przyjść. tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce. Em, tysiąc trzydzieści trzy megaherce i, i to chyba na ten temat wszystko, tak? Czy, czy mi się po prostu wydaje? Um, kurczę, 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 kurczę. Um, to powiedziałem, to powiedziałem. Czekajcie. Obudowę powiedziałem, procesor powiedziałem, y, płytę główną powiedziałem, RAM powiedziałem, um, kartę graficzną powiedziałem. No dobra, to wszystko, tak. E, mianowicie, jeżeli coś zapomniałem, to macie w F A Q. Okej. Em, teraz przejdźmy do tego, na jakim sprzęcie gram, czyli klawiatura, myszka. E, klawiatura i myszka to jest, e, klawiatura jest Medicon, e, jakaś tam może za trzydzieści pięć złotych, jak dobrze poszło. Nie narzekam na nią, jest bardzo fajna, jest bardzo ok, jest przyjemna w dotyku i lekki, i ma dosyć niski skok klawiszy. Oj, dopiero przed chwilą go zauważyłem. E, myszka to jest Afortecha, nic specjalnego. E, z takim dwa quick mouse'em, em, czyli ogólnie mm, rzecz biorąc, e, myszka za dwadzieścia złotych z pewnego sklepu osiedlowego i komputerowego, o, i to mi wystarcza.
Um, jakiego mikrofonu używam, bo dosyć zadawane było chyba w dwóch filmikach te pytanie. Um, na jedno odpowiedziałem chyba. E, dlaczego mam taką jakość dźwięku, dosyć dobro i, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jest to mikrofon S I N siedem M Pod. Jest on bardzo dobry, jest bardzo wydajny i na niego nie można narzekać. No chyba że jest się idiotą i że mikrofon za dwieście złotych się hejtuje, dlatego że nie ma brzmienia jak Blue Yeti. Um, szczerze, to ma. I mi to wystarcza. I mi to wystarcza, tak. Um, I co? I to chyba by było na tyle z takiego sprzętu. Teraz przejdę sobie jeszcze do monitora, mianowicie dwóch monitorów, które posiadam. Jeden to jest dwadzieścia trzy cale, albo dwadzieścia jeden i pół, czyli dwadzieścia dwa cale. I jeden to ten większy jest BenQ G W dwa dwa pięć zero, dwa dwa pięć zero G W oczywiście. E, a ten mniejszy jest to Neovo F czterysta siedemnaście, e, siedemnaście cali, ma jakieś może sześć lat. Co ja gadam? osiem lat. osiem lat ma na pewno, em, bo to jest jeszcze z mojego pierwszego komputera, ale oczywiście jest już płaski, ponieważ gruby mi się by nie zmieścił na, na moim kochanym biurku. Em, tak więc monitor, klawiatura, myszka opowiedziana. E, przejdźmy jeszcze do tego, jakimi programami nagrywam, jakimi programami obrabiam. Em, tak więc nagrywam programem, uwaga, Action od Mirillis, który kosztuje pięćdziesiąt złotych. Bardzo zapraszam do jego kupna, jest bardzo dobrym programem. Em, czyli tym programem nagrywam i jeżeli na przykład nagrywam taki filmik na szybko, który chciałbym wrzucić, e, ten program ma wbudowany eksporter, którego dosyć często używam, ponieważ jest bardzo dobrym eksporterem. I, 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 i to chyba na tyle w tym programie, co mogę na razie powiedzieć. Em, dalej, jeżeli mam jakiś większy filmik do przygotowania, to używam oczywiście, em, Adobe Premiere Pro, e, bo jest <laughs> bardzo zajebisty program, którego prawie wszyscy używają na YouTubie. Jest on świetny. E, oczywiście jego zamiennikiem bardzo dobrym może być Corel Video Studio. Em, oczywiście wersja <laughs> najnowsza, bo no inaczej to się nie będzie zgadywało, bo, em, no chociaż tam starsze też są dobre. Ja na przykład nie narzekałem na trójeczkę, potem zacząłem używać którejś tam wersji z kolei, chyba czwóreczki. Jakoś tam zmiany nie odczułem, może się troszeczkę szybciej filmy renderowały na moim Core dwa Duo, więc to wszystko, co tam odczułem. Em, jeżeli chodzi o audio i mam wymaksować audio, to jest to, dajmy na to Adobe um, Adobe um, Audition, ponieważ innego półśrodka nie używam. No chyba że po prostu mam tylko do podbicia basów e, czy coś w tym stylu, to używam e, tego e, um, Audacity. Też jest bardzo dobrym programem, dużo osób używa i co jest najważniejsze, jest on darmowy. Jest on darmowy, tak więc wszystko jest w porządku. Um, czy coś jeszcze? Czy, czy coś jeszcze? Um, chyba by było na tyle, co mi się wydaje. Um, słuchawki. Słuchawki miałem, ale wcześniej miałem jakieś A cztery T, naprawdę to było takie trollololo słuchawki, których e, używałem, ponieważ kupiłem je jeszcze do C S a, czyli miały może tam sześć lat e, maksymalnie, były bardzo wygodne, a wreszcie mi je brat przerwał. No i zamieniłem na Sennheisery. Na Sennheisery um, H D dwieście dwa. Um, potem sobie od kumpla wziąłem, pożyczyłem um, Sennheisery H D dwieście dwanaście w wersji Pro. E, bardzo fajne słuchaweczki. Chciałem je też kupić, ale, ale po prostu ale w Polsce nie mam gdzie i za granicę też pytałem, Blacka oczywiście też nie mógł znaleźć ich i no i zostałem teraz na takich um, forwardach za dwadzieścia złotych. Oczywiście z jedną, bo resztę porwałem. No i na razie jest wszystko ok. Teraz czekam. E, tam drzewko mi pomógł wybrać Superluxy. Um, tak więc teraz będę czekać na Superluxy i to wszystko. W planach mam także kupić AverMedia Live Game Capture H D, żeby na przykład streamować coś większego. A jeszcze do, co do internetu. Internet mam siedem mega uploadu, a trzydzieści downloadu. To chyba wyczerpałem temat i ja się z wami żegnam. Troszkę pogadałem sobie o moim sprzęcie. No i teraz się z wami żegnam. No cześć, do zobaczenia, do usłyszenia, może w czymś innym. Może jeszcze dzisiaj nagram. Aha, i chciałem wam powiedzieć, jeżeli to oglądacie do końca, prawdopodobnie od dziś zacznę wrzucać dwa filmiki dziennie, ponieważ z tym internetem jest naprawdę zajebiście i mogę to robić. Tak więc ja się z wami żegnam, no i cześć.